W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska i pokój od tego, który jest, który był i który przychodzi, niech będą z wami.
Przypadł mi w udziale wielki zaszczyt przywitania dzisiejszych jubilatów razem z księdzem prałatem Piotrem. Witam Was serdecznie, drodzy bracia, drodzy jubilaci. Witam Was w naszym pięknym kościele, wyjątkowym. Może nie ze względu na jakieś wartości artystyczne czy innowacje architektoniczne, ale kościół ten jest wyjątkowy i piękny, bo patronuje mu święta rodzina z Nazaretu. Kapłaństwo i rodzina to niemalże jedność. Nie będziemy nigdy dobrymi kapłanami, jeśli nie będziemy pielęgnować miłości do naszej rodziny macierzystej, jeśli nie będziemy kochać tych rodzin, do których posyła nas Pan. Rodzina to jest źródło miłości do Boga i do człowieka i tylko rodzina jest fundamentem poznania i rozeznania tego, czym jest prawda i miłość. Dziękując za dar waszego kapłaństwa, podziękujcie Panu Bogu za wasze rodziny, za miłość i troskę waszych rodziców. Dziękujcie też za wasze rodziny parafialne, które przyjmują was tak jak własnych synów i chcą być z was dumne. Wy także z woli Boga i Kościoła jesteście rodziną bardzo wyjątkową, rodziną kapłańską i patrząc na was, chcemy i mamy pełne prawo do tego, aby widzieć w nas doskonałość, miłość, prawdę i Boże piękno. Moi drodzy, gościmy dzisiaj kapłanów, którzy 12 lat temu otrzymali sakrament kapłaństwa. Tak jak sami możecie na nich spojrzeć, sami wybierani, sami najlepsi. Ale nie patrzmy na kapłaństwo kategoriami festiwalowymi. Ci kapłani są po to, żeby nam przybliżać Pana Boga, żeby nam objawiać Jego święte tajemnice. Raz jeszcze bardzo serdecznie Was witam, moi drodzy bracia, w imieniu całej wspólnoty naszej parafii, w imieniu księdza prałata Piotra, w imieniu swoim przede wszystkim. Życzę Wam obfitości łask Bożych i opieki Świętej Rodziny z Nazaretu. Szczęść Boże.
Przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć tą najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto Błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Bracia w kapłaństwie, umiłowani w Panu siostry i bracia. 12 lat temu w Kościele Mariackim przyjmowaliśmy święcenia kapłańskie. Każdy z nas podchodził do tego momentu z wielką radością, może i z bojaźnią i drżeniem, bo przecież jesteśmy tylko ludźmi. Przecież jesteśmy ulepieni z takiej samej gliny jak każdy z was, siostry i bracia, ze swoimi wadami, problemami. Dlaczego Pan Bóg akurat powołał każdego z nas, tutaj siedzących przy ołtarzu, do kapłaństwa? Przecież było wielu lepszych, świętszych, może bardziej w naszej ludzkiej opinii nadających się. To są Boże tajemnice. Trudno o nich wyrokować nam, ludziom. Jesteśmy zbyt przywiązani tutaj do ziemskich spraw, by ogarniać myślenie Pana Boga. Zresztą sam Pan Bóg już w Starym Testamencie mówił, że myśli moje nie są myślami waszymi, a drogi moje waszymi drogami. Ale myślę, że mówię tutaj w imieniu każdego z moich współbraci, którzy dzisiaj z nami tu świętują, że mieliśmy tą wielką łaskę od Pana Boga stać się Jego szczególnymi sługami, aby te łaski, które otrzymaliśmy w sakramencie kapłaństwa, przekazywać poprzez sprawowanie sakramentów świętych, głoszenie Ewangelii Świętej każdemu, kogo spotykaliśmy i spotykać będziemy, co daj Panie Boże, na drodze naszego kapłańskiego życia. To przynosi radość. To jest to, o czym mówi święty Paweł w dzisiejszym pierwszym czytaniu. To jest to Boże szaleństwo kapłaństwa. Bo kochani siostry i bracia, z punktu widzenia świata pójście na księdza tak zwane, zostanie, kiedy człowiek chce zostać kapłanem, no to jest w pewnej formie postrzegany jako szaleniec, jako człowiek, który no, gdzie no ksiądz dzisiaj, w dzisiejszych czasach, kiedy tyle się mówi źle o księżach, kiedy wyciąga się najdrobniejsze ich uchybienia i robi z tego wielkie afery. To jest Boże szaleństwo, siostry i bracia. To jest Boże szaleństwo, jeżeli kapłan jest zakotwiczony w modlitwie, w Duchu Świętym, jeżeli współpracuje i otwiera się na współpracę z Bogiem. Wtedy jest to Boże szaleństwo, które porywa innych za nim, by również oddawali swoje życie Panu Bogu w tym stanie, do których Pan Bóg ich powołuje, czy to w stanie życia małżeńskiego, czy już we wdowieństwie, czy jeszcze przed rozeznaniem swojego stanu życia w młodości.
Ale kochani siostry i bracia, tak jak wspomniałem na początku, każdy z nas, tutaj obecnych kapłanów, jest ulepiony z takiej samej gliny. Każdy z nas przeżywa również różne trudności, problemy wynikające z tego krzyża noszonego codziennie, każdego dnia, krzyża naszej doczesności, krzyża różnych cierpień, chorób, których pewnie będzie z latami coraz więcej. I tak bardzo potrzebujemy, kochani siostry i bracia, was, nie tylko by wam służyć sakramentalną posługą, ale też byście nas wspierali swoją modlitwą, swoim uczestnictwem we mszy świętej. To nie tylko cieszy nasze serca, ale jakże często czujemy tą duchową moc, tą duchową siłę, która płynie z modlitwy parafian za swoich kapłanów. Jakże piękne są sytuacje, w których kapłan odprawia msze święte w intencji kapłanów pracujących w naszej parafii, kiedy parafianie zamawiają msze święte za swoich duszpasterzy. Jakże piękny przykład, jakże wielka duchowa moc spływa właśnie na kapłanów, duszpasterzy, którzy posługują w parafii, kiedy czują tą modlitwę, kiedy Pan Bóg błogosławi im, bo inni o to proszą. Prosimy Was zatem, wymagajcie od nas dobrej posługi kapłańskiej, wymagajcie od nas dobrego sprawowania Eucharystii, porządnego, ze skupieniem i pobożnością. Wymagajcie od nas dobrego spowiadania, dobrego słuchania spowiedzi świętej, ale prosimy też, wspomagajcie nas swoją modlitwą, swoją obecnością, nie tylko w niedzielę, ale także jak chociażby dzisiaj, tej wielkiej ilości parafian, którzy łączą się z nami w modlitwie i dziękczynieniu Panu Bogu. A my ze swej strony będziemy dalej otwierać się na Boże wskazania. Będziemy dalej otwierać się na łaski, które Pan Bóg chce przez nas wam dawać, byśmy wszyscy razem kroczyli do domu Ojca, gdzie oczekuje nas Chrystus, abyśmy tam wszyscy trafili. Co daj Boże, życzmy sobie tego wszyscy. Amen.
Bądź uwielbiony, Panie, za Twój święty Kościół. Wspieraj go łaską, by trwał przez wieki, strzegąc Twojej nauki. Ciebie prosimy. Bądź uwielbiony, Panie, za nauczanie i świadectwo wiary papieża Franciszka i naszego biskupa Sławoja Leszka. Daj im, Panie, siły, aby niestrudzenie prowadzili powierzony im Kościół drogami świętości. Ciebie prosimy. Bądź uwielbiony, Panie, za dar życia kapłańskiego, którym się dzisiaj szczególnie cieszymy. Otocz swoją opieką księdza Roberta i dostojnych jubilatów, udziel im wszelkich darów i bądź dla nich przewodnikiem na ścieżkach codziennego życia. Ciebie prosimy.
Bądź uwielbiony, Panie, za tych, których wybierasz do swojej służby w kapłaństwie i zakonie. Spraw, by usłyszeli Twój głos i odważnie odpowiedzieli na Twoje wołanie. Ciebie prosimy. Bądź uwielbiony, Panie, za rodziny, w których wzrastali czcigodni księża jubilaci. Niech doświadczają na co dzień szczególnej opieki Bożej. Ciebie prosimy. Módlmy się za zmarłych kapłanów polecanych w tej mszy świętej, świętej pamięci Wandę i Feliksa Turskich oraz świętej pamięci Jacka i rodziców obojga stron. Niech w bliskości świętych obcowania uwielbiają Boga godnego czci i chwały. Ciebie prosimy. Bądź uwielbiony, Panie, za naszą wspólnotę parafialną. Spraw, aby każdy z nas rzetelnie spełniał obowiązki swojego życiowego powołania, a światło i siłę do realizacji tych zadań czerpał ze stołu Słowa Bożego i Eucharystii. Ciebie prosimy.
Dobry Panie Boże, pragniemy Tobie dziękować i wyśpiewać radosny Magnifikat za wszystkie Twoje łaski i dobrodziejstwa przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Nasz Ojcze, Komunia Święta, którą przyjęliśmy, oznacza zjednoczenie wiernych w Tobie. Spraw, aby podtrzymywała jedność Twojego Kościoła przez Chrystusa Pana naszego.
Ksiądz Robert ma złote serce, bo wszyscy kochają go najwięcej. Nasz ksiądz Robert spowiada, odprawia mszę świętą, czasem twarz ma poważną, lecz dla nas uśmiechniętą. Nasz dobry ksiądz Robert na pewno bardzo się martwi, że są niegrzeczne dzieci, nawet tu w parafii, lecz są też dobre, lecz czasem trochę swawolne. Najbardziej księdza kochają na pewno dzieci szkolne i swemu księdzu życzą nie tego, by rósł gruby, tylko by coraz lepiej dobremu Bogu służył.
Czcigodni księża, z okazji 12. rocznicy święceń kapłańskich życzymy Wam wielkiej radości z każdego dnia kapłańskiej służby, Bożego błogosławieństwa i obfitości darów Ducha Świętego. Niech dobry Bóg darzy Was zdrowiem i pokojem, a Matka Boża ma w swojej opiece i wyprasza potrzebne łaski, abyście dalej z odwagą i mocą kroczyli po trudnych ścieżkach kapłańskiego życia. Życzymy, abyście trwali na tym posterunku, który Pan Bóg powierzył, abyście głosili Słowo Boże, sprawowali sakramenty święte, a swoim działaniem i świadectwem życia pomnażali w nas pragnienie zażyłości z Jezusem Chrystusem. Księże Robercie, w 12. rocznicę dnia, w którym sam Bóg uczynił Ciebie swoim sługą, otaczamy Cię naszą modlitwą. Dziękujemy Bogu za wszystko dobro, które się stało naszym udziałem, za czas, siły i talenty, którymi służysz ludziom. Bóg zapłać.
Z okazji 12. rocznicy święceń kapłańskich życzymy wiele radości z każdego dnia posługi kapłańskiej. Wszystkim kapłanom jubilatom. Życzymy wielu łask Bożych, błogosławieństwa Bożego i mnogości darów Ducha Świętego. Zapewniamy Was wszystkich, kapłani jubilaci naszej modlitwy.
12 lat temu przyjęli dar sakramentu święceń kapłańskich. I może od tamtej strony, bo to najważniejsze postacie naszego roku, ksiądz proboszcz Marek Dynia, ksiądz proboszcz Bartłomiej Starownik. I teraz zwykli wikarzy, Sebastian Reszkę, Marcin Jarek, Marcin Lera. Ja od razu teraz chcę podziękować za Słowo Boże. W tym roku przemówiłeś do moich, znaczy naszych parafian i do nas tutaj, żebyśmy trochę pokrzepieni Słowem stali się jeszcze bliżej Pana Jezusa. Nasz, no nie wikary, ale student Piotr Szydłowski studiuje psychologię. Za 2 lata mówi, że prawdopodobnie wraca, więc już będzie można w kolejce się ustawić do niego z różnymi pytaniami. Dalej ksiądz Rafał Zieman i ksiądz Piotr Sasin. Chciałbym podziękować. Ja już taką mam rolę, że co roku dziękuję. Tak mi trudno w swojej parafii, gdzie pracuję, dziękować, ale spróbuję. Pierw księdzu Mariuszowi za to, że pozwoli nam w naszym kościele parafialnym sprawować tą mszę świętą jubileuszową. Kolejny dzień kolejny rok naszej rocznicy. Księdzu proboszczowi za obecność, za wspólną modlitwę. Chcę podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, żeby było też wesoło. Zacznę od naszego chóru parafialnego, który wprowadził nas w medytację przed sakramentem Komunii Świętej, któremu przewodniczy też pod jego, że tak powiem, opieką organista naszego pana Mateusza. Dziękuję bardzo. Dziękuję naszej scholi dziecięcej, która jest prowadzona przez pana wujka Sebastiana i ciocię Julkę. Dzieciaki pod ich opieką śpiewają zawsze na 11:30 dla dzieci, a w tym tygodniu w niedzielę będą dzieci mogli okazję posłuchać ich na każdej mszy świętej, więc to dla nich ciężka praca będzie, ale myślę, że będą mogli przedstawić się całej naszej parafii. Chcę podziękować Ministrantom, którzy dzisiaj przygotowali liturgiczną oprawę naszej mszy świętej. Myślę, że to trzeba powiedzieć pod wodzą dzisiaj pana Adama, który też robi za kamerzystę <laughs> naszego kościelnego, więc Bóg zapłać wam, chłopaki. I życzę wam, abyście przy okazji właśnie, życzę wam, żebyście posłuchali Ducha Świętego. Jeżeli będzie wam kierował w tą drogę ku kapłaństwu, to nie uciekajcie, bo Pan Bóg, jak już sobie upatrzył któregoś z was, to nawet jeśli będziecie chcieli uciekać, tak jak ja uciekałem przez 4 lata, to i tak was dorwie. Więc do kapłaństwa was poprowadzi. Więc życzę wam, abyście otwierali swoje serce na działanie Ducha Świętego i słuchali tego, co Pan Bóg chce wam powiedzieć. Jeśli nie w kapłaństwie, to w małżeństwie, ale żebyście odczytywali te swoje powołania, do którego Pan Bóg was wzywa. I wreszcie na końcu, ale to są najważniejsze podziękowania. Dziękuję, a nie, jeszcze nie na końcu, naszym rodzicom. Są przedstawiciele naszych rodziców tutaj, więc dziękuję im za obecność, za modlitwę, za to, że towarzyszą nam i za to, że jesteśmy tacy, jacy jesteśmy. I czasami dobrzy, czasami gdzieś tam, no, szaleni, ale jesteśmy. I na końcu chcę podziękować wam, parafianom, bo tak jak ksiądz Marcin powiedział, to jest taki sens naszej pracy. Wy jesteście sensem naszej pracy. My mamy wpatrywać się w Pana Boga, rozważać to, co do nas mówi i odczytywać te wszystkie zadania, które do nas posyła, stawiając was na naszej drodze. Więc dziękuję wam za waszą obecność tutaj, za modlitwę i tak naprawdę za towarzyszenie każdego dnia. I proszę, tak jak też ksiądz Marcin powiedział, o modlitwę za nas. I też trafnie powiedział, wymagajcie od nas jeszcze więcej, abyśmy byli dobrymi pasterzami i nigdy najemnikami, bo najemnik to ucieka, a pasterz będzie chciał być zawsze między wami. Więc módlcie się za księży, za nas, ale też za nas tutaj pracujących na co dzień, abyśmy byli dobrymi pasterzami, takimi jak był, jest Pan Jezus, najpiękniejszy, najważniejszy, najwspanialszy pasterz. To tyle.